Czasami jest tak, że nie ma, nie ma w ogóle osób, które, które chciałyby z nami wyruszyć, wyruszyć w tą podróż. Natomiast są osoby, które są chętne i ambitne i z natury lubią dużo wiedzieć, lubią pytać i po prostu przez swoją dociekliwość po drugim czy trzecim spotkaniu zmieniają nastawienie, ponieważ więcej rozumieją. To są oczywiście te osoby w zespołach, na których powinno nam najbardziej zależeć, bo to są też naturalni przyszli liderzy, czyli ludzie, którzy chcieliby się czegoś nauczyć. W związku z tym, wiedząc, że być może nie rozumieją całości zagadnienia, czy też jakby jeszcze nie widzą tego, dokąd to na końcu naprowadzi, pytają się, jak my rozwiewamy ich wątpliwości, wprowadzamy ich w temat, w pewien sposób też wyróżniając ich, ich wśród innych pracowników, oni mogą być takimi ambasadorami. No i tutaj mamy pierwsze miejsce ewentualnego potencjalnego konfliktu, ponieważ oczywiście reszta pracowników uważa to jako pewną zdradę, więc mogą się chwilowo na siebie dąsać. Też w firmach tak naprawdę bardzo różnie to wygląda. Są firmy, gdzie te, nawet jeżeli pracownicy nie są przekonani do tych zmian, to to są jakieś tam ciche pomruki, ewentualnie wymiana jakichś zdań w szatni czy po pracy, a są takie, gdzie ludzie manifestują to w taki sposób, że nie przychodzą do pracy, czy też w jakiś sposób już tak jawnie bogotują, bojkotują, czy też odnoszą się z brakiem szacunku do takich osób, które są zmianą zainteresowane.